Ach. Chodzenie po całej mapie i zbieranie tych głupich materiałów. Raz tu nie ma, raz tu nie ma, raz jest, raz nie ma. I tak w kółko. Musimy zbierać i chodzić po całych mapach, aby zdobyć wszystkie materiały, które są potrzebne na misję. Ale po co? Po co to ciągle zbierać? Powiedzcie mi. Na przykład sprawdzamy teraz i co? Naboje. Nie ma. Lecz większość graczy tak robi. A w tym odcinku, w tej serii, chciałbym wam zademonstrować, jak zrobić to szybko i efektywnie, bez żadnych problemów. I można powiedzieć, że to jest lekki bóg. Ale dobra. O, patrzymy. I tu jest paliwo. Dobra. Teraz zademonstruję wam, jak to zrobić szybko i efektywnie. Dobra. Podejdźmy do kolejnego auta, w którym znajdziemy paliwo. Dobra, szukamy, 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 szukamy i mamy paliwo. Dobra, bierzemy. I co teraz robimy? Idziemy, przechodzimy po prostu na kolejny poziom. Jakby zmieniamy lokalizację, czyli przechodzimy o, je, o jeden kwadrat w dół na przykład. O. Czekamy, dobra. I wracamy znowu. Tak, i wracamy do tego auta, w którym znaleźliśmy paliwo. Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra. Znajdujemy te paliwo. Szukamy, szukamy, szukamy. O, i jest znowu paliwo. I właśnie.
I tak robimy aż do skutku. W kółko, w kółko, w kółko. Aż znajdziemy, aż zdobędziemy wszystkie, wszystkie materiały potrzebne do misji. Lepiej to jest, jak od razu jest przy zmianie kwadratu i jest to trochę szybciej, ale tak też można, nie? Wyszukujecie odpowiednie miejsce tam, gdzie można znaleźć paliwo i tak robicie w kółko. A na koniec, jak już się wam nie chce wracać, to możecie poświęcić trochę procent expa i po prostu zdjąć zbroję przy przycisku I, wsadzić swój armor do E Q, wrócić do gry i dać się zabić jakiemuś dowolnemu zombiakowi. I, tele-, i po prostu was zabija, respicie się w mieście i macie misję zrobioną. Tak właśnie szybciej i efektywniej można wykonać dowolną misję. Więcej misji zrobię wkrótce. Do widzenia. Czołem.